To spotkanie doroczne, nieformalne spotkanie ministrów do spraw rozwoju jest okazją do rozmawiania, w jaki sposób chcemy dostosowywać, zmieniać europejską politykę rozwojową do tych warunków, które mamy w chwili obecnej. Najważniejszymi tematami po pierwsze były nowe instrumenty finansowe. Było zastanowienie się, jak w następnej perspektywie finansowej będziemy wspierać współpracę rozwojową z naszymi partnerami z południa. Była z nami przedstawicielka Sierra Leone, kraju, który przeszedł całą drogę od dyktatury wojskowej do demokracji i do kraju, w którym rząd rzeczywiście służy obywatelom. To jest ta droga, którą chcielibyśmy budować z naszymi partnerami i tak naprawdę temu służy współpraca ministrów do spraw rozwoju Unii Europejskiej.
Jeżeli świat będzie bardziej bezpieczny, bardziej bogaty, to i my będziemy bardziej bezpieczni.
And also we are more prosperous. There also was a lot of emphasis for the it's always in development.
Demokracja nigdy nie jest skończonym procesem, to jest zawsze dzieło w toku.
But it's also true that not everywhere in the world, positive or negative, we are trying to promote the most important is human rights.
Powinniśmy w sposób krytyczny odnosić się do naszych osiągnięć i przez to promować prawa człowieka.
Human rights is also to